Cześć, no i widzimy się ponownie, wszystkie moje plany szlag trafił. Miałem być już w swoim domu na Marsie, a jestem w jakiejś pieprzonej bazie na Deimosie, drugim księżycu Marsa. Jak się tu znalazłem, zaraz wam powiem, tylko rozwalę tych pajaców. Otóż wchodzę sobie spokojnie w portal na Fobosie, jak być może pamiętacie, a to jakiś Armagedon, wszystkie potwory, które nie wiadomo skąd się wzięły, rzuciły się na mnie, no to pocisnąłem im z kilku rakiet i straciłem przytomność. Obudziłem się w jakimś laboratorium pod kroplówkami, nikt mi nic nie chciał powiedzieć. Po miesiącu przyszedł do mnie jakiś pieprzony oficerek i oznajmił mi, że wracam do akcji. Oczywiście odpowiedziałem, żeby się chrzanił i że może mi. No wiecie. Na drugi dzień przyszedł ten sam oficerek w towarzystwie jakiegoś pieprzonego generała, który oznajmił mi, że w sumie nie mam wyjścia, bo mogę wrócić do więzienia. Opowiadałem wam o tym w hangarze na Fobosie. Dodał tylko, że okazało się, że odkryłem tajny teleport do drugiego kompleksu, o którym nikt nie wiedział. Znajduje się on na Deimosie i to z niego były teleportowane wszystkie potwory, które rozwalałem na Fobosie. Nadążacie? W związku z tym, że całkiem nieźle mi poszło podczas pierwszej misji, mam udać się przez wspomniany teleport ponownie na Deimosa i zbadać nowy kompleks. A jak można się domyślać, nikt dobrowolnie poza mną haha nie chce się tam udać. I tak oto jestem tutaj.
Nie wiem, czemu znowu wysłali mnie tutaj z samym pistoletem i kilkoma nabojami. Mogli zostawić mi chociaż strzelbę i działko obrotowe, resztę mogą sobie badać, miałbym o wiele łatwiej. Podejrzewam, że w tą sprawę dalej jest wmieszany oficerek, któremu dałem po ryju. Zresztą nieważne, i tak dam sobie radę, tylko najgorsze będą pierwsze dwie, trzy misje, zanim pozbieram sobie broń i amunicję w wystarczającej ilości. Na to czerwone muszę uważać, bo parzy. Otworzył się jakiś teleport. Co tam było? Zaraz się przekonam. O kurna, co to jest? Tego dziwactwa jeszcze nie widziałem. Czyli nie wszystkie potwory teleportowały się na Phobosa, pewnie czeka mnie tu więcej niespodzianek. Mam przechlapane. Mogłem pójść sobie do więzienia, miałbym spokój i niezłe żarcie. Chyba pusto. O, nowa giwerka. To jest broń plazmowa, super, moje szanse na przeżycie znacznie wzrosły. Dupa, oparzyłem się. Na razie nie będę brał. O, O, nieźle. Świetnie, mam kilka pocisków na krzyż i mogę rozwalić nimi całą zgraję potworów. Obawiam się, że przez jakiś czas będę odczuwał chroniczny brak amunicji. Chociaż coś. Myślałem, że z mniejszej odległości zaoszczędzę trochę amunicji, i dupa. Nie wiem, które wybrać. Może wpierw niebieskie. Cofam się i mnie przenosi. Cholera, co jest? No świetnie, skończyła się amunicja do strzelby. Wygląda jak zgniłe jabłko. I po co tak utrudniać? Może teraz pójdę zobaczyć, co jest za czerwonymi drzwiami.
Tam był kwas, a tu pieprzona lawa. I znowu mnie przeniosło. Został mi jeden potwór. Uff, to by było na tyle, cześć.